Słuchajcie, sikorek u mnie jest po prostu od groma. Chyba jest tutaj piętnaście sztuk. Nie dokarmiam, bo jak zaczniecie dokarmiać, to będziecie mieli sto pięćdziesiąt sztuk. A te sto pięćdziesiąt sztuk nie zadowoli się tym pokarmem, który opierdzielą dwa kilo na dniówkę, tylko zaczną szukać e, rozwiązania w jedzeniu pszczół. Przed chwilą kręciłem dla Was filmik o osach, pszczołach, szerszeniach i przeglądając nagranie zaobserwowałem, iż przy temperaturze <clears throat> poniżej zera stopni na dennicy w tym ulu była sobie pszczoła, która machała skrzydłami i robiła wentylację. I wróciłem się, aby może mi się to uda jeszcze raz filmować i wam pokazać. Tutaj w tym miejscu była pszczoła, która stała i machała skrzydłami, po prostu tak jak latem pszczoły robią wentylację. W tej chwili jej nie widzę, bo upłynęło parę minut. Może się gdzieś przemieściła, a może jej tyłek zmarzł i poszła po prostu się ogrzać. Na pewno. Ale zwróćcie uwagę, moi drodzy, na poprzedni mój film, bo ja tego nie zauważyłem kręcąc, iż pszczoły podczas zimowli również wentylują. Była na dennicy i machała skrzydłami w kierunku wylotu, czyli wydmuchiwała gazy ulowe na zewnątrz, a tym samym powodując napływ nowego powietrza. No bo wiadomo, że jakby tylko wydmuchiwała, to tam by się zrobiła, e, zrobiłoby się podciśnienie i próżnia. <laughs> Tak nie, tak to nie działa, nie? No, to tyle, słuchajcie. Pozdrawiam. Na ten film nie wrzucę reklam, żebyście po prostu mogli sobie zobaczyć, jak to działa podczas zimowli, jako ciekawostka, że pszczoły wychodzą ku wylotowi i wentylują. To jest niesamowite. Pierwszy raz coś takiego widziałem. Dlatego się z wami dzielę. Cześć.